W nowym odcinku z Sprawdzę dzisiaj karnet. Dodatkowych jest Megazord. To wiem, Dino jakoś Megazord. No nie jest źle. Dodatkowe nagrody ma jakąś pandę z opaską. Tygrysie oko. Bądźmy, powiedzmy, że tygrysie oko, tygrysie oko, nie, to jest mowa Onyx. A zielona graczka May. May już nie była? Chyba była, ale nie wiem. Ja nie pamiętam. A jeszcze informację wam prześlę. Niebieski pancerz. Nie no, nie jest złe. To jest dziewczyna? Chyba dziewczyna. Dziewczyna to jest, no to jest. A to będzie chłopak? Nie, też jest dziewczyna. Tylko te dziewczyny. Dobra. Tutaj Yumi. Yumi karmazowy. Agent La Łata. Agent Łata operacyjny. To jest bojowa graczka May. Jakaś May. A już kiedyś bojowa... Znaczy, May była chyba kiedyś. Ale nie wiem. To jest na razie mój ulubiony skin. X X i dwa. Dobra, to jest jakaś Oni Winter, a to co widzieliśmy przed chwilą. Królowa Łowców Onyx. No i ulubiony, nowy ulubiony, Zielony Ranger. O! Teraz nowy mój ulubiony, Biały Ranger. No i to jest ostatni. Jakaś emotka. O! Go, go. Ciężko. Nie pamiętam. Go, go, Tygrys Ranger. Go, go, Tygrys Ranger. Nieważne. No. A, i informacja, która była, to raczej z podobą nie będzie już filmów. Przepraszam, za, że przez chwilę, ale weszła moja mama do pokoju, no. Już się wyciszyłem. No, yy, jeszcze chciałam powiedzieć to, że... Jak, co ja chciałam... A, do, dobra, dobra. Że z podobą raczej nie będzie już za żadnych filmów, bo się z podobą pokłóciłem. <laughs> Rozumiecie, jaka to była kłótnia? X D.
W tym czasie sobie sprawdzamy, co jest w sklepie. Bez komentowania. Yy, yy, no, z Wojtasem też się pokłóciłem, bo to w sumie było razem, ale <laughs> to było, oni <laughs> popłakali się o jakieś gówno. A ja nie wiem, się o to popłakać, ale ja to są bardziej normalni. <laughs> Po prostu dla jaj sobie zabrałem krzesełko po dobie, bo mnie wkurzył Wojtas ostatnio. No i się na mnie tak darł. Ja chciałem, żeby wkurzyć Wojtasa, żeby zabrałem jego, bo to było na stówę jego. A on tak się na mnie darł, znaczy później ukradli mi te krzesełka, ale i tak mam satys- trochę z tego satysfakcję teraz. Z potem, bo zdenerwował mnie ten darcie, myślałam, że się zachowa inaczej, ale teraz mam tutaj z tego bekę. I to mocno. Szkoda, że tego nie nagrałam, ale poka- pokażę, jak to wyglądało. Ty śmieciu! I tam trochę więcej przekleństw. I się tak na mnie darł, nie? No życie. Ale naprawdę. Nawet nie chcę z, nim, z nimi nagrywać. Co to kurde było? No. Dobra, zakończymy emotką. Nie mam emotki ptaka. Gdzie emotka ptaka? Nie mam emotki ptaka, to fajnie. Poszukam emotki ptaka. Nie mam emotki ptaka, pewnie tak. No to zobaczycie to, bo nie mam nic. Dobra, to wszystko. Nie wiem, <laughs> teraz się bawię, bo mi się nudzi. Nie mam w co grać. Mm, a? Dobra, no to widzowie, koniec odcinka. Mam pierwszy level, bo dzisiaj zrobiłem dopiero aktualizację i w ogóle nie grałem, ale raczej nie będę grać, bo nie mam z kim. Dobra. To nara widzowie i widzimy się w kolejnych odcineczkach. Nara!